To już byś miał ujutny ugałok dla V I P-ów, Zeno zaśmiał się. Tolo nie chciał wpadki i cudem uniknął dzisiaj problemów, a może nawet deportacji swego gościa. To od razu cię wykryją, gdy ujutny ugałok będzie miał temperaturę niższą od otoczenia. Jedyne co możesz, to adjustment przez tonowanie ambient i box temperatury. Zamyślili się oboje nad tą racjonalizacją. Faktycznie, cały ujutny ugałok musi mieć dokładnie trzydzieści sześć przecinek siedem stopnia Celsjusza. Tyle, ile ma ciało. Dobra, ale jak na zewnątrz ambient ma dziesięć stopni, to będzie od razu podejrzane, dlaczego ujutny ugałok ma trzydzieści sześć i siedem stopni, rzucił Tolo. Myśleli nad innowacją aż do Buffalo. Na lotnisku w Buffalo Zeno miał jeszcze do odlotu J F K New York trochę czasu. Tolo zamówił lunch i rzekł. Przekichane z tymi wizami dla Polaków. Dlatego firma będzie się rozwijać, odparował Zeno. New World Order ma swoje priorytety. Tolo wrzucił temat, niby niepowiązany z wizami do U S. Zadzwonił telefon Zeno, włączył odbiór, ale była to tylko strzałka. Na wyświetlaczu zobaczył numer nadawcy, który przywołał Bo. Chciał oddzwonić, ale zatrzymał się. Pamiętał o systemie echelon i triangulacji. W tym systemie za pomocą triangulacji i trilateracji może być określona pozycja jego telefonu z dokładnością do stu metrów. Uśmiechnął się. Dawniej triangulacja służyła do celów geodezyjnych, teraz ma lepsze zastosowanie. Rozebrał telefon, wyjął baterię i SIM kartę. Zaraz musi skontaktować się z Bo. Daj mi swój telefon, zwrócił się do Tola. Jednak zreflektował się, nie może też użyć telefonu Tola, bo może mu zaparchać całą drogę powrotną. Miałby z pewnością na granicy przeszukanie i przesłuchanie. Tolo, nie masz tu co szukać. Lepiej wracaj do Kanady. Wstał. Muszę zadzwonić tak, by nie zasmrodzić kontaktu, pomyślał. Dżentelmeni wybiegli przed lotnisko. Milę od airportu był automat. Zeno wybrał numer Bo. Gdzie jesteś? Spytał Zeno. Jestem na dachu Detention Center, sto trzydzieści Flushing. Potrzebujemy pomocy. Jest trzydziestu talibów i mamy zakładników. Rozmowa się urwała. Tolo gwizdnął cicho. Nagle zajarał fajkę i ścisnął rękę Zena. To synoczek Tamary nielicho nawywijał. Widziałem to na C B S. To jest nielicha polityczna gra. Demokraci chcą ukręcić łeb sprawie i za tym jest Giuliani, który pretenduje do wyborów na prezydenta. C B S zrobiła z tego topowy news. Uziemili dwóch strażników i czmychnęli na dach. Lepiej się zwijamy, bo przy budce telefonicznej będą zaraz gliny, zaordynował Zeno. Pożegnali się przy lotnisku i Tolo kłusem, na ile tylko pozwalał wyładowany trak, oddalał się od nieciekawej potencjalnej sytuacji w postaci detektora kłamstwa i badań.
Mogły one też wskoczyć w zakres tak zwanej walki z terroryzmem, którą na rakowieckiej Warszawie przerabiali już wcześniej Berman i Brystygirowa. Po przybyciu na J F K Zeno posłuchał rady Tola i nie plątał się z wypożyczaniem samochodu. Jak zwykły worker blue collar kupił tokena na Subway i dopiero na Jones Beach zadzwonił do Tamary. Gregory ci pomoże. Idź na sto trzydzieści siedem Ocean Parkway. Powiedz, że jesteś ode mnie. Bez synoczka nie pokazuj mi się na oczy, zakończyła Tamara. Zeno stanął przed willą z pięknie utrzymywanymi palmami i eukaliptusami. Tarasy z białego marmuru stopniami spuszczały się ku plaży. Na środku widać było eliptyczny basen. Otworzył gard i Zeno przedstawił się, podając, że jest od Tamary. Za chwilę wprowadził go do foyer z marmurowymi kolumnami. Priwiet! Gospodarz przywitał się. Jestem Gregory. Zeno przyglądał się uważnie i nie mógł odpędzić myśli, że gdzieś już widział tego człowieka. Grek miał gładką skórę i harmonijną budowę, typową dla rasy kaukaskiej. Choć nie był młody, jednak lekko siwiejące, proste, czarne włosy i ciemne oczy wskazywały na Gruzina. Nieodparcie chłonął wszystko, co Gregory wypowiadał swoim angielskim, przetykanym rodzynkami rosyjskiego, literackiego słownika. Nu skażi, kak tama żywiot. Zena poraziło jakby światło. Przecież u Tamary wisiał portret tego człowieka, wykonany ręką artysty z Tbilisi, podpisany dla Tamy. Utwierdziło go to w przekonaniu, że Gregory jest zdeterminowany pomóc w eskapadzie Bo. Gdy rozmowa zeszła na temat Bo i Greg się pokapował w sytuacji, uśmiechnął się z rosyjską szczerością. A cóż to synoczek nawywijał? Siedzą na kryszy, powiadasz, bo to jeszcze ujdzie, ale cóż my będziemy robić z trzydziestoma talibami? Afgany jakby docukali, że Bo nielojalny to mogiła. Greg skinął na garda. O szesnastej na jachcie mają być Szczepcio i Tońcio. Mają mieć mapy I N S Detention Center oraz plany instalacji gazowej i kanalizacyjnej. Zeno miał wrażenie, że będzie miał możliwość spotkania dwóch lwowskich baciarów z lwowskiej fali. Jednak okazało się, że są to inżynierowie z Moskwy, mający doświadczenie w specnazie.